Jeszcze raz cześć, Stalowa Wola! Jak u was wszystko dobrze? Tak? Oh my god, ile was jest. To już świecimy do publiczności, jeszcze nie widzę końca w ogóle. Dzień dobry tam z tyłu, dzień dobry. Dzień dobry, pozdrawiam. To są ci, którzy byli tutaj totalnie w przodzie, później poszli po, po piwo i już nie wrócili do pierwszych rzędów, prawda? Już było, już wszystko było, już wszystko było. E, jestem stara baba, po prostu miałam urodziny i tyle. Moi drodzy, e, chciałam zagrać utwór dla osób, które nie do końca znają mojego repertuaru, którzy przyszli, bo dziecko przyprowadziło albo dziewczyna, <laughs> zwłaszcza dla panów, którzy nie do końca na przykład chcieli się tutaj znaleźć. Ale utwór, który y, mogą znać też rodzice moich fanów na przykład, bo nie do końca on jest mój. Bardzo go lubię, kiedyś go śpiewałam, dlatego też powtarzam go na koncertach. E, tak, mam na to huśtawkę, tylko chciałam poprosić, czy mamy telefon komórkowy, jakiś taki zdolny smartfon. Chciałam zrobić wam zdjęcie, bo jesteście przepiękni. Czekaj, ale hasło. Nie, dobra. <laughs> Mam. Wjeżdżam do was i chcę wasze piękne, uśmiechnięte zdjęcie. To nasze dmuchawce, latawce, wiatr. Czekajcie, robię panorama, później wideo, wiecie, to nie takie łatwe. <laughs> Obudzimy się wtuleni w połud lata, na końcu świata, na wielkiej łące, ciepłej i drżącej. Wszystko będzie takie nowe i takie pierwsze. Krew taka gęsta, tobie tak wdzięczna, z tobą bezpieczna. Nad nami dmuchawcy, latawcy wiatr, daleko z betonu świat, jak porażeni, bosko zmęczeni.
Posłuchaj. Tobą oddycham, płonę i znikam, chodzę mną. Dmuchawce, latawce, wiatr. Raz, dwa, trzy, nad nami dmuchawce. Daleko zbytą świat i jak porażeni, bosko zmęczeni. Teraz wy. Posłuchaj muzyka. Przepięknie. I tobą oddycham, płonę i znikam, chodzę mną. Chodzę mną. Chodzę mną. Dziękuję bardzo. No daj telefon. <laughs> Mam piękne ujęcia. Dzisiaj będzie na moim Instagramie, jakby kogoś to interesowało. <laughs> Na pewno was tam włożę.